Piesek Zigi i jego nowy dom. Dawno, dawno temu w malowniczym zakątku małego miasta żył piesek o imieniu Zigi. Mieszkał on w wyjątkowo dużym budynku, w którym różne mniejsze i większe zwierzęta przebywały razem. Miejsce to różniło się od domów innych piesków, w których zwierzątka mieszkały wraz ze swoimi rodzicami. W tym domu to opiekunowie troszczyli się o wszystkie zwierzęta i starali się sprawić, aby każde z nich czuło się kochane. Zigi lubił spędzać czas w parku, który znajdował się na terenie tego budynku. Pewnego dnia, przechadzając się po okolicy, zobaczył dużego psa, który bawił się piłką. Hej, jestem Kajtek. Czy chcesz ze mną porzucać piłką? Zapytał duży piesek. Nie mogę wychodzić za bramę. Musiałbym zapytać swojego opiekuna, powiedział Zigi. Możemy przerzucać piłkę przez płot. Ja będę rzucał do ciebie, a ty do mnie, zaproponował Kajtek. Zwierzęta zaczęły bawić się piłką. Po jakimś czasie usłyszały wołanie z tyłu. Kajtek, Kajtek, musimy już iść do domu. Kim jest ta pani? Zapytał Zigi. To moja mama. A gdzie jest twoja? Moja kto? Mały piesek spuścił wzrok. No jak to kto? Twoja mama. Gdzie ona jest? Czy ona mieszka w tym dużym budynku razem z tobą? Zapytał nieco zdziwiony Kajtek. Nie, ja nie mam mamy, powiedział mały piesek. Kajtek nie wiedział, co ma odpowiedzieć Zigiemu. Nie mógł zrozumieć tego, co przed chwilą usłyszał. Pieski pożegnały się i Kajtek poszedł w kierunku mamy. Gdy szli do swojego domu, zapytał ją. Jak to możliwe, że ktoś nie ma mamy? Czy chodzi ci o twojego nowego kolegę? Zapytała mama Kajtka, widząc jego zakłopotanie. Tak, powiedział mi dzisiaj, że nie może wychodzić za ogrodzenie. Myślałem, że mama mu na to nie pozwala, bo boi się, że się zgubi. Ale on pod koniec rozmowy powiedział, że nie ma mamy. Jak to możliwe? Czy on mieszka sam w tym ogromnym budynku? Zapytał Kajtek. Mama popatrzyła na niego i spokojnym głosem powiedziała. Wiesz, niektóre zwierzęta mieszkają razem w tym jednym domu ze swoimi opiekunami, tak jak twój nowy kolega. A czy on nigdy nie będzie miał mamy? Zapytał Kajtek zdziwiony.
Być może kiedyś będzie miał swoją mamę. Niektórzy decydują się na to, żeby zabrać do swojego domu jakieś zwierzątko i wtedy taki ktoś może znaleźć nowych rodziców, którzy będą go bardzo kochać, wyjaśniła mama. Mam nadzieję, że mój nowy kolega znajdzie taką mamę jak ty, powiedział Kajtek, uśmiechając się do swojej mamy. Jeszcze wiele razy duży piesek przychodził do małego i wspólnie spędzali ze sobą czas. Grali razem w piłkę, puszczali do siebie latawce i rozmawiali długo przez ogrodzenie. Zigi zawsze wydawał się być bardzo uśmiechnięty, pomimo tego, że nie miał ani mamy, ani taty. Czasem mały piesek narzekał tylko na to, że mieszka z tyloma różnymi zwierzątkami i mówił Kajtkowi, że jak będzie duży, to na pewno zamieszka sam i będzie miał w końcu pokój tylko dla siebie. Zigi i Kajtek lubili wspólnie spędzać czas. Pomimo różnic, jakie ich dzieliły, to zawsze potrafili znaleźć wspólny język. Pewnego dnia, gdy Kajtek przechodził obok ogrodzenia i szukał Zigiego, nigdzie nie mógł go znaleźć. Chodził dookoła parku, zaglądał przez okna budynku, ale Zigi nie przyszedł na spotkanie. Kajtek pomyślał, że może Zigi jest chory, więc poczekał jeszcze kilka dni i przyszedł ponownie w ich ulubione miejsce. Jednak nie spotkał swojego przyjaciela. Pieskowi było trochę przykro, że Zigi tak nagle zniknął. Gdy Kajtek odwrócił się i miał już wracać do swojego domu, zauważył nagle, że na ławce przy pobliskiej lodziarni siedzi ktoś, kto bardzo przypomina jego przyjaciela. Zwierzątko siedziało obok jakiegoś dorosłego psa i jadło lody. Kajtek wyostrzył wzrok i był niemal pewny, że pod sklepem siedzi Zigi. Co ty tu robisz, Zigi? Zapytał zdziwiony. Szukałem cię tak długo. Dlaczego jesteś za ogrodzeniem? Zigi uśmiechnął się i powiedział. Przepraszam cię, przyjacielu. W tym miesiącu tyle się działo. Kajtek spojrzał na psa, który siedział obok jego przyjaciela i zapytał. Czy pan jest opiekunem Zigiego? To jest mój... Zigi nie potrafił dokończyć zdania. Spojrzał na dużego psa i zapytał. Czy mogę już na ciebie mówić tato? Starszy pies uśmiechnął się i odpowiedział. Oczywiście, że tak, Zigi. Będzie mi bardzo miło. To jest mój tata. Nie mieszkam już w tym dużym budynku. Od kilku tygodni mam nowy dom, powiedział Zigi. Kajtek spojrzał na swojego przyjaciela i przytulił go serdecznie. Później zwrócił się do starszego psa.
Dziękuję, że będzie pan jego tatą. Czy będę mógł bawić się z Zigim na placu zabaw? Duży pies pokiwał radośnie głową. Kajtek nie mógł jeszcze długo uwierzyć w to, co właśnie go spotkało. Był bardzo szczęśliwy, że jego przyjaciel będzie mógł spędzać z nim czas na placu zabaw, odwiedzać go w jego domu i być może chodzić do kina. To, co jednak najbardziej ucieszyło Kajtka, to to, że Zigi znalazł nowy, kochający dom, na który bardzo zasługiwał. A co ty najbardziej kochasz w swoich rodzicach? Czytała Anna Borucka.